Liga Legend to jedyna taka gra, gdzie w ferworze walki Yeti Kotleti może dokonać krucjaty środkową aleją. Ten niekonwencjonalny styl gry jest wywołany, e, no cóż, tutaj może być dużo powodów, ale całość rozbija się o jedno, bo o rankedy. Tak, na rankedach nikt nie chce przegrywać. Jest to środowisko kompetytywne, przez co frustracja jest na porządku dziennym. Na całe szczęście jest dużo innych trybów, znaczy bardziej było wiele innych trybów, bo Riot ciągle nimi rotuje, ciągle jakieś usuwa, a rzadko jakieś dodaje. Lecz ostatnio stało się coś z deczka niesamowitego, ponieważ wypuszczony został Brawl, który w swoim zamyśle ma być szybkim do gry, casualowym trybem rozgrywanym na nowej mapie nazwanej Bramblewood. Każda drużyna ma po dwieście pięćdziesiąt punktów i wraz z zabijaniem postaci oraz innymi sposobami musisz sprowadzić przeciwną drużynę do zera. A dzisiaj przetestuję ten tryb, grając jak największą ilością postaci i porównam go do innych, jako że już Brawl zdążył zdobyć dużo fanów, którzy mówią, jak dobry jest ten tryb, oraz no antyfanów, którzy uważają, że ten tryb jest leniwie zrobiony i dosyć nudny. I żeby to przetestować, nie miałem żadnego innego sposobu niż po prostu grając. A zacząłem klasycznie od Gragasa. Pierwsze, co się rzuciło w oczy. Itemy startowe są jak na Aramie, postać jest troszeczkę bardziej zoomowana i patologia jest ciągła. Jeszcze nie minęła minuta i już były dwa ace'y. Po boku znajdują się jakieś jungle campy, ale na razie nimi nie będę zawracał sobie głowy, ponieważ ja gram pod ciągłe bomby, a bomby w tej grze sadziłem. Jako że z samego zamysłu ma być to ciągła, szybka nawalanka, to muszę przyznać, że faktycznie tak jest. Ponieważ nie miałem ani chwili wytchnienia, tylko wstawałem, od razu wbiegałem przeciwników i umierałem. Walki było co niemiara, a mój Gragas nadal jest dosyć czysty. Przez cały mecz uzbierałem tylko trzy itemy, co nie jest za dużą ilością, ale gierka trwała dziewięć minut. dziewięć. Co prawda ją przegraliśmy, ale słuchaj, te gry naprawdę są szybkie, ponieważ Nexta na Pajku rozegrałem również w bardzo podobny sposób, po prostu wbiegając przeciwników i próbując asasynować każdego. Strategii za bardzo nie miałem, po prostu starałem się mechanicznie outplayować tych nobów. I będę z tobą szczery, powykręcałem tym dzieciom nadgarstki jak profesjonalny gracz ping-ponga z Azerbejdżanu. Pike wydaje się naprawdę solidny na tym trybie. I ta gierka trwała już dziesięć minut, ale znowuż nie dozbierałem do full builda i zostało na mnie ostatnie zabójstwo zrobione. Trzeciej zagrałem Talią i teraz jest dobry czas, żeby powiedzieć, jak w ogóle zdobywa się punkty. Ponieważ tak, na każdym killu na przeciwniku odbiera się przeciwnikowi pięć punktów, ale za każdego miniona, który wejdzie w enemy portal, również zabiera się jeden punkt. Dosyć prosty zamysł, creepy w dżungli nie dają punktów, ale za to dają bardzo dużo golda i potrafią mocno wysnowballować drużynę. Tylko trzeba uważać, ponieważ jeżeli jesteś zbyt do przodu, to przeciwnicy dostają ogromnego buffa do damage'a i resistu. Ta gra była dosyć bliska, ale koniec końców udało się wygrać z zapasem sześciu punktów. Nexcik na Smolderze, ponieważ bardzo chciałem przetestować, jak działają w ogóle postacie podstakowanie na tym trybie. Bo wiadomo, skoro gierki trwają tylko osiem minut, no to jakoś to musi być zbalansowane. No i Smolder dostaje dwa razy więcej staków. Czy to sprawia, że on jest tutaj dobry? Oj, nie, nie jest. dwieście dwadzieścia pięć staków miałem dopiero na sam koniec, co sprawiało, że zupełnie było to bez sensu. I kolejna bardzo ważna rzecz, troszeczkę ludzie się już zaadaptowali i w każdej grze prawie każdy gra range'em. Przez to, że ta mapa jest strasznie krótka, to range'e mają bardzo prosty czas w połkowaniu przeciwników i często gęsto cudem w ogóle jest podejść bez umierania. Był to kolejny bardzo bliski mecz i byłem przekonany, że już go wygramy.
Ale jednak nie. Nidalee znowuż wydaje się bardzo solidna, ponieważ łączy ona wszystko, co na tym trybie byś chciał. Duży range, dobry poke, dosyć mobilna i przy okazji jest asasynem. Warto też się recallować, a nie zawsze umierać po każdym fajcie, ponieważ jak zdobędziesz kilka fragów z rzędu, to się podpalasz. Co to oznacza? Jak jesteś w tej formie, to bijesz więcej damage'a, masz więcej ability haste'a, ale niestety też więcej przyjmujesz. Co jest niejako idealne dla postaci typu Nidalee, która chce poke'ować, ale dla innych postaci może nie być to najlepsze. I ten mecz został wygrany z łatwością. Kolejny był Ezreal. Myślałem, że postać typu Ezreal będzie idealna. Duży range, można strzelać, można poke'ować i pewnie jest idealny, tylko że ja jestem tragiczny Ezrealu. No nie wiem, w ogóle mi ten mecz nie poszedł. Byłem zupełnie useless od początku do końca. Czego Xin Zhao powiedzieć nie mogę, ponieważ taki Xin Zhao, jak jeszcze mam Nautilusa, który może zengage'ować, nawet sporo potrafi zrobić. Jest to jeden z niewielu melków, który podobał mi się podczas mojej przygody na Brawlu, ze względu na to, że ma swojego ulta i możesz bardzo dużo dzięki temu tankować, co normalną postacią po prostu by się nigdy nie udało. Także no mimo itemów, które nie były zbyt tankie, to naprawdę sporo byłem w stanie przeżyć i wraz z moją drużyną wygrać ten mecz. I po tym meczu miałem taką rozkminę. Skoro wszyscy używają tyle summonerów i są tak długie fajne ściany do rzucania bombli, to czemu nie spróbować Zoe? I kurna, no Zoe jest fenomenalna na tym trybie. W kółku można spamić jakimiś summonerami, bijesz bardzo dużo obrażeń, a te ściany do rzucania bubli są mega fajne. Jest to postać, która wydaje mi się naprawdę O P na tym trybie. I jeżeli chcesz sobie powygrywać na jakichś nobów, to polecam serdecznie, ale są inne, bardziej obrzydliwe kombosy, które zupełnie niszczą ten tryb. I jeszcze dzisiaj ci je pokażę. No niestety tą Zoe niezbyt ta gra była grywalna, ze względu na to, że przeciwna drużyna była leciutko lepsza, ale tak też się zdarza. Za to teraz przejdę do pierwszego obrzydliwego komba, czyli Viego oraz Yuumi. Zapytasz się, czemu to jest niby obrzydliwe, skoro mówiłeś, że melki tutaj są słabe. Tak, ale Viego ma tą rzecz, co tylko niewiele postaci utylizuje, a na tym trybie jest idealne, czyli resety. Kiedy Viego dobije swojego ulta, może on się w kogoś zamienić i znowu ultnąć, a jako że na tym trybie w kółko są fighty, to w kółko możesz to robić. Dodatkowo jak masz Yuumi na plecach, to bardzo ciężko jest ci umrzeć. Kończy się to tym, że jesteś zupełnie jeden versus dziewięć na tej postaci i praktycznie nikt nie może ci powstrzymać, jeśli grasz w miarę okej. Bo damage, jaki jesteś w stanie zaoferować i ciągłe przemienianie się w inne postacie wraz z healingiem, shieldingiem i wszystkim innym od Yuumi, to już jest często gęsto za dużo, żeby przegrać. To samo było spróbowane na Jinx. Jako że Jinx posiada resety na swojej pasywie i można to wystakować, to pomyślałem, że może to być naprawdę spoko. I no early nie było za dobre, ale była to jedna z bardziej intensywnych gier, jakie zagrałem. Cały mecz przegrywaliśmy, ja mało co robiłem. Milio próbował mnie ratować, ale się nie udawało. Aż doszło do momentu, gdzie przeciwnikom brakowało jednego killa, a nam aż czterech. Mój Milio zero H P, ja pół H P. Gdzieś Shaco grasuje. Shaco się pojawia, ale ulcik od Milio, odrzucenie, klon wybucha i idealnie nie zabija Milio, a ja na resecie zastrzeliwuję jeszcze Pyke'a. To było zbyt bliskie dla mojego komfortu. Hwei w mojej głowie wydawał się dosyć dobry, ale szczerze to mnie nie zachwycił. Jego damage nie był duży, a spele biją mniej w creepy, przez co to Q E bił praktycznie nic w wave'a i w sumie poszło mi dobrze w tej grze, ale nie zmienia to faktu, że i tak nie daliśmy rady wygrać. Sylas z Yuumi to kolejny nawet solidny pick. Sylas niestety nie ma resetów żadnych, ale i tak nie jest zły. Lecz w tej grze, przez to, że tak bardzo stompowaliśmy przeciwników, to dostali oni buffa, przez którego zadają dwadzieścia procent więcej obrażeń i przyjmują dwadzieścia procent mniej. I powiem ci szczerze, że przez tego buffa naprawdę ciężko się gra. Jest to mechanika, żeby jakaś drużyna mogła skombekować, ale kurde daje ona bardzo, ale to bardzo dużo. I nagle te fighty wydają się prawie niewygrywalne, przez to, że każdy zamienia się tankownością w K'Sante i damage'owo w Rengara. Więc mimo takiej przewagi i tak jakimś cudem zdołaliśmy przegrać. Mel bym porównał do Hweia, czyli spoko postać, ale po prostu spamisz z daleka dwa spele I czasami może ultniesz, coś odbijesz, ale to nie za dużo. Powiedziałbym, że to jest idealna postać na wieczorne odmurzenie. Wiktor to kolejny mag troszeczkę ciekawszy niż Mel, jako że więcej trzeba się poruszać, więcej robić. Damage na nim był spoko, ale nie było to za bardzo nic specjalnego. Wygrana w bardzo łatwy sposób, ale co ciekawe, za każdym razem ten tryb kończy się na trzech itemach. Nigdy nie jestem w stanie dojść do więcej i praktycznie nigdy też nie mam mniej. Zawsze są to te trzy itemy. Jak dla mnie mogłoby być to troszeczkę zmienione, tak żeby może dostawać więcej golda, albo żeby itemy były silniejsze, skoro i tak tak mało możesz ich kupować. No nie wiem, taka luźna sugestia, ponieważ nigdy nie da się dojść do sześciu, nieważne co byś zrobił. Co jest troszeczkę dla mnie dziwne, ponieważ wiele postaci bazuje na full buildach i przez to one się robią bardzo słabe na tym trybie. Aurora na przykład wydawała mi się bardzo silna, głównie przez to, że ma dużo A O E, a ludzie tutaj często stoją przy sobie. A wiadomo, jak pójdziesz takie Q E w losowego typa, to nie będzie do końca co po nim zbierać. Nexta zagrałem znowu Yuumi Viego, ale tym razem ja grałem Yuumi. No i słuchaj, potoczyło się to bardzo podobnie, jako że to combo naprawdę bym polecił, wygląda ono zupełnie O P. Dodatkowo tym razem była robiona dżungla, czego ja jako Viego nie robiłem, a ta dżungla naprawdę zwiększa damage i tak jak narzekałem na to, że nie da się dojść do full builda, tak na tej Yuumi doszedłem na luzie do sześciu itemów, ale ta gra trwa aż trzynaście minut, co jest ewenementem, chyba drugi raz już to się nie stało. Plus supportowe itemy są dosyć tanie. Katariną również można grać pod resety, a ja znowuż gram pod wylew, ponieważ tym czempionem ja nie potrafię pilotować. Ale spoko, pójdźmy w late'a, w late już coś robiłem. Może nie za dużo i może moje statystyki nie oddawały, no ale słuchaj, przynajmniej się starałem, prawda? Zajem nie było nic specjalnego, po prostu autoatakowałem pierwszy target. Może jakbym zagrał pod lethality i pod poke'a, to by było ciekawsze, ale no podkryta ta postać jest zupełnie jak każda inna. Nic ciekawego. Za to Varus pod full A P jest już dosyć spoko, ponieważ jak pójdziesz full cooldown na ulta, to nie dość, że masz go bardzo często, to jeszcze bardzo często on się rozprasza pomiędzy innych wrogów. Bo wiesz, mała mapa, wszyscy stoją obok siebie, więc każdy dostanie tym ultem, przez co każdy dostanie bardzo dużo obrażeń. Oczywiście ma on też bardzo dużo range'a, ale no samo Q wiadomo, nic nie bije, musisz praktycznie zawsze mieć ulta. Więc pomyślałem, ty, skoro tak bardzo dobry jest range, to może zagram jakimś Xerathem. I zagrałem Xerathem, ale damage w ogóle się nie zgadzał, jakby, no nie biłem dużo obrażeń, nie biłem, praktycznie smyrałem tylko przeciwników i wydało się on dosyć useless, a to, że biłem z dosyć dużego range'a, no nie było dobrą rekompensatą za to, że nie mogłem przeżyć engage'u. Więc Xeratha zdecydowanie bym nie polecił. Za to Gwen już bym polecił, ale głównie dlatego, bo ta postać jest sama w sobie O P i ma ona to samo co Xin Zhao, czyli może użyć W i nieważne ile range'y cię będzie biło, to i tak jesteś nie do dotknięcia przez większość czasu, co jest ogromną zaletą i praktycznie tylko w taki sposób da się grać Melkami, oprócz jeszcze kilku, o których dzisiaj wspomnę. Zagrałem jeszcze raz z Xayą, ale naprawdę nie było to nic specjalnego i będąc z wami szczery, po prostu się przenudziłem, aż w końcu przegraliśmy. Veigar to kolejna stakująca postać. Mówiłem, że Smolder nabija podwójne staki i Veigar robi tak samo, tylko że na Veigarze to jest o wiele lepsze, ponieważ Veigar nie musi czekać do pewnego thresholdu tych staków, jak Smolder do dwustu dwudziestu pięciu, żeby coś robić, tylko Veigar cały czas nabija to A P i cały czas bije coraz więcej, więc jak dojdziesz do drugiego Rabadona, to nagle się okazuje, że każdego one-shotujesz. No plus klatka na tym trybie jest fenomenalna. Był to kolejny ultra bliski mecz, ponieważ było dwa do trzech punktów, jeden kill w którąkolwiek stronę przeważy nad tym meczem. Ale na szczęście przeciwna Arigato wchodzi do krzaka i dostaje bombę znikąd. Dziękujemy za donata. Jayce był nawet spoko, nic specjalnego, po prostu połkowałem z Q, ja jak ktoś się we mnie wbił, to wchodziłem w młota. Takie postacie jak Jayce to wydaje mi się, że nie mogą być złe na tym trybie, jako że głównie królują w nim asasyni oraz range. Jak o asasinach mowa, to mamy w tej grze akurat Kha'Zixa, który tutaj jest mega O P. Teraz wjeżdżam na Fiddla. O, jeśli nie sprawdzają krzaków przeciwko Fiddlowi, to naprawdę możesz zrobić niemałe oro.
Bo ta postać jak wiedzie z ulta porządnie, to nie ma co po przeciwnikach zbierać. Kog'Maw pod on hity, nie graj Kog'Mawem pod on hity. Yasuo, tylko jak masz dużo knock-upów. W tej grze miałem dużo knock-upów, ale nikt nie knock-upował, więc wyszło jak wyszło. I teraz coraz częściej zaczynałem grać na postać, która już wcześniej mnie irytowała, ale o niej nie wspominałem, a mowa o Kha'Zixie. Kha'Zix jest straszliwie dobry na tym trybie. Po pierwsze bija on bardzo szybko kampy, dzięki temu, że ma izolację, a każdy kamp jest pojedynczy, więc farmi on bardzo szybko pieniądze z dżungli. A po drugie, z jego resetami na E, no on zabija każdego. No naprawdę nie ma co zbierać. Ja tym G P-kiem troszeczkę biłem, ale było to nieporównywalne do tego Kha'Zixa. I w kolejnej jak grałem Ashką, ja smyrałem K'Sante, kiedy przeciwny Kha'Zix po prostu się bawił, skakał po wszystkich i one-shotował co się dało. Naprawdę spoko gameplay. Lee Sin był ok, pomyślałem, że skoro Xin Zhao wyszedł, to Lee Sin też może, ale no nie, no Lee Sin jednak nie jest aż taki dobry. Może jak zrobisz Inseka w czternaście osób, ale ja nie jestem aż taki dobry. Za to Diana już jest naprawdę spoko, bo jest ona bardzo podobna do Fiddla, w tym, że jak zrobisz pięcioosobowego ulta w przeciwną drużynę, to okazuje się, że nagle wipe'ujecie przeciwną drużynę. I był to również kolejny bardzo, ale to bardzo bliski mecz, gdzie wjechałem w ostatnim fajcie, po ostatniego killa, ale ktoś z mojej drużyny zdążył się wywalić. No bywa i tak. Malphite, Malphite, Malphite. Nie byle jaki, bo koniczyna. Koniczyna i koniciła, ponieważ po takich ultach to trzeba się z przeciwnikami przywitać. Oczywiście z ich przegraną grą, ponieważ co to kurna jest za performance? Czy ja jestem najlepszym Malphite'em na świecie, czy o co chodzi? Jakby ludzie święci, co ten Malphite robi? I szczerze, był to mój chyba trzydziesty już brawl i zrozumiałem, że tutaj nie ma za dużo do gadania. Jest to tryb przeznaczony do nawalania się. Zero myślenia, zupełne odmurzenie, tylko się bijesz. Początkowo chciałem w tym filmie omówić jakieś strategie czy coś, które występują na Brawlu, ale strategia jest jedna. Piknij dobrą postać i walcz do usranej śmierci. Jest to tryb przeznaczony do grania ze znajomymi dla zabawy i niczego więcej. I wiesz co? Sądzę, że taki tryb jest najlepszy. Tryb, gdzie możesz na godzinkę wejść, zagrać pięcioma różnymi postaciami i dobrze się bawić jakimiś kombosami ze znajomymi. Nie potrzeba jakichś specjalnych strategii czy czegokolwiek. Wystarczy, że będziesz zabijać albo zabijany. Osobiście mi się ten tryb podoba. Spodobałoby mi się również, jakbyś zostawił suba, lajka i wszystko inne. Dobra, no okej. To na razie, cześć!